Oh baby, oh, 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 oh baby, oh.
I mamy pierwszy przystanek w Bydgoszczy. Wyruszamy na naszą podróż na Hel. Angela już siedzi w samochodzie i czeka, aż ruszymy dalej. <laughs> Samochód sprawuje się elegancko, bez problemów. No i czas na dalszą podróż.
Właśnie dojeżdżamy do Jastarni. Będziemy szukać naszego miejsca noclegowego, pola namiotowego. <laughs> Także z polecenia wydaje się bardzo fajnym miejscem, ale no zobaczymy, jak to jest, czy w ogóle coś będzie dla nas i, i, i ile to będzie kosztować. Także zobaczymy, już nie mogę się doczekać, aż wyjdę, bo rower chcielibyśmy znaleźć i pojeździć na rowerach. Także może będą wypożyczać w tym miejscu, do którego zmierzamy. Nie wiem. No jest pięknie. Jest pięknie.
Pierwsze miejsce się nie udało w Jastarni, a teraz idziemy szukać kolejnego miejsca na Helu.
Na Helu.
No jest szansa, jest szansa, ale się okaże.
A few moments later.
Jastarnia nie była dla nas zbyt gościnna, ale udało się na Helu w pensjonacie. W, no, nie w pensjonacie, tylko na polu namiotowym Sielski Hel.
Ale to nasze miejsce.
Udało się znaleźć miejsce, mamy dostęp do prądu, toalety, ciepłej wody i do morza.
<laughs> Do morza.
Mamy bardzo blisko, idziemy zobaczyć co i jak. No na pogodę nie ma co narzekać, jest pełne słońce, czyste niebo. Jest super, trochę chłodno i zimno.
No to plaża zaliczona. Teraz idziemy na jakiś wał portowy. Zobaczymy, jak tam wszystko wygląda. I dalej będziemy szukać atrakcji. Grunt, że znaleźliśmy nasze miejsce do yy, noclegu. I teraz to już można się bawić. <laughs> No i tak wygląda nasze obozowisko. Tutaj mamy prąd ekologiczny, no bo z drzewa, który idzie, proszę bardzo, do samochodu. Przednia szyba zasłonięta. A tak wygląda nasza sypialnia. Szykuje się całkiem sympatyczne spanko. No i tak się prezentuje z drugiej strony. Okolica też jest super, bo to jest jedno z nielicznych pól namiotowych, na którym nie było dużo ludzi, jak przyjechaliśmy. Teraz pojawiło się parę kamperów i innych samochodów, ale i tak jest mniej niż na innych e, polach. Plus jest w lesie i mamy blisko do e, plaży. Jakieś trzysta metrów. No to tam mamy nasze obozowisko. A, a tu latarnię morską na Helu. Więc miejscówka jest naprawdę spoko.
Jesteśmy aktualnie w porcie i szukamy e, restauracji, w której dostaniemy pizzę, bo chcemy sobie zjeść w samochodzie pizzę i pograć w karty i pochillować już w samochodzie. Ale zobaczcie, jaki tu jest widok.